A, leci? Ja kamerowujesz? Rap Nobody to jest taka trochę szersza idea, że akurat ja rapuję, tak? Natomiast chodziło o osoby, które w ogóle nie są rozpoznawalne tak, jak powinny być rozpoznawalne i robią różne rzeczy, które nie są tak popularne, jak mogłyby być, tak? Osoby super utalentowane, które na przykład robią coś nawet najlepiej na świecie, ale niekoniecznie, mają po prostu zajawkę i pasję i mimo tego, że nie wykonują czynności czy też zawodu czasem, który promowałby ich tak dobrze, gdyby robili co innego, to mimo to ta zajawka powoduje to, że chcą to robić i czasem nawet nie z zyskiem, ale nawet ze stratą, tak? W sensie finansowym, natomiast zyskiem jest zawsze satysfakcja i robią to po prostu dla tej satysfakcji.
Check, check, the technique.
Myślę, że można osiągnąć sukces nawet w jakiejś bardzo niepopularnej rzeczy, czy formie wyrazu, ale tylko wtedy, kiedy się na ten sukces nie oczekuje. W sensie takim, że jeżeli coś się robi naprawdę dla zajawki, to się to tak długo zgłębia i w końcu staje się w tym tak dobrym, że nagle ten sukces przychodzi. Natomiast jeśli oczekujemy sukcesu, a nie mamy zajawki na daną rzecz, to się znudzimy po prostu. Nie przejdziemy tego progu, w którym większość ludzi odpada, bo stwierdza, że już się nie da zrobić, tylko będziemy to robić po prostu niezależnie od tego, co się dzieje.
Nieufności stosuj wobec achów i ochów, niech od lustra odbity blask nie zaślepi oczu, jeśli
Rap Nobody to nie tylko są osoby nieznane, ale też osoby, które właśnie nie istnieją w tym wizerunku hip-hopowym. Dlatego ja mówię, że się poniekąd odcinam od hip-hopu, chociaż jestem bardzo mocno z tym związany i jakby bardzo mi się to podobało kiedyś, natomiast teraz szukam niszy w tym nurcie.
Boga, bo o ile się nie mylę, nie ma ola Boga, Boga, pogan, Bóg sztuki. Dasz wiarę, jak masz talent, nie musisz mówić tego wcale. Hey, yeah. Hey,
Co ma rap wspólnego z graffiti? Dobre pytanie, w zasadzie nie ma nic rap wspólnego, natomiast hip-hop, tak, to jest jakby cała kultura, często się przenikają. Mówię, że nic, dlatego że ja na przykład, już nie mówię, że nie robię graffiti, tak, natomiast mam totalnie, myślę, że jeden z większych antytalentów, jeśli chodzi o zdolności manualne w Polsce, a może nawet i na świecie.
they say it's lonely at the top. Don't be a part, just be a part. I know you want it deep down in your heart.
Ideologicznie kultura graffiti bardziej zachowała takie korzenie hip-hopowe, w sensie tego, że oni nadal pozostają trochę w cieniu i bardzo często robią to właśnie tylko i wyłącznie dla zajawki, ponieważ ciężko jakieś inne profity, skoro to bardzo często jest incognito, tak? Albo tylko rozpoznawalne w środowisku. Dlatego tak mi się łatwo trochę z tym utożsamić, mimo tego, że jakby w ogóle nie jest to moja forma wyrazu, tak? Natomiast ideologicznie myślę, że to jest bliskie. Jesteśmy sławni wśród ludzi, którzy wiedzą, o co chodzi, a nie wśród wszystkich, tak? Że nas rozpoznają na ulicy, bo to nie o to chodzi. I to jest fajne, to mi się podoba. I to się bardzo fajnie łączy z ideą Rap Nobody.
Cierpliwy Snajper to opowieść o graffiti. I speak many different tongues and one not different, my not different. Poland tongue. Działanie trochę pod osłoną nocy, mimo tego, że to w przypadku wielu innych form wyrazu to jest metafora, to jest dość dosłowne działanie pod osłoną nocy. I takie przybliżenie właśnie tego, że to nie jest tylko wandalizm na murkach, tak? Tylko że to jest cała, cała ideologia i potężny ruch. Tak jak ktoś robi coś niestandardowego i nie takiego super popularnego, to zazwyczaj wynika to z pasji. I myślę, że ktoś chciał opisać takie wydarzenia, to musiał tą pasję zauważyć i tą pasję da się zauważyć, czytając książkę. Jest nakamerowuje się? Elo, tu sobie chłopaki do nas przyjechali i to wideo w domu mnie nagrali. I think <laughs> that Cierpliwy Snajper is good book with many, many pages. Sprawdź tu. Check out the stolec I am. Najbliższe koncerciki Nysa, Opole 2015. No sprawdź mordo, sprawdź to w przeglądarce internetowej. Ich denke, that wörtliche Sniperen <laughs> über Sturmführer Sniper. And this Nike is not made in people poor. This is very handsome people making. Well, very well paid. This is so expensive. This one shoe is expensive two shoe.